Cześć widzowie, witam Was na moim kanale Koniki Zoji. Dzisiaj będziemy robić unboxing paczki z firmy Vital Zan. To zaczynamy. Zaczynamy. O, pierwsza jest siatka na siano. Ui. O, trochę pękło, ale fajna. Czarno, yy, czerwona. I jest rozciągliwa. Odłożymy to na razie. To jest kot Bobuś i bardzo lubi zabawki. Na przykład siatki z sianem, bo mają sznurki. O, mamy uwiąz. Z normalnym zapinaniem, ale długi. Taki jest fajny i taki rozciągliwy trochę. Nie wiem, ile on ma, ale tak z dwa metry? Nie wiem. Mamy kolejny uwiąz. Znowu z nie, nie tym najbezpieczniejszym zapinaniem, ale ono też jest bezpieczne, bo je się też to szybko. Jest podobny do tamtego, tylko inne kolory. Jest fajny, rozciągliwy. Mamy kantar. Jeszcze taki brokatowy, fajny. Się mieni. Jest w rozmiarze full dla dużego konia, ale jest fajny. I ma takie, żeby się koń nie obcierał tutaj. Taki amortyzujący. Fajnie. O, i mamy spray, który jest na grudę i można nim pryskać, żeby brud nie osiadał. Błoto i takie rzeczy. I o, mamy zapinanie do, bezpie- do uwiązu tak, że to się A, to jak to? A, to jest do siatki. I tu się tak zapina, tym się wiąże taki, akurat nie za bardzo umiem, ale wiążemy takie coś, tylko że przez to. Weź, to, wy-, to się wytnie.
Mhm.
E, to jak to pokazać?
Że to jest taki uchwyt do zawieszenia się.
A, no dobra. To jest taki uchwyt do zawieszenia siatki. O, mamy zapinanie. Takie jak tutaj mamy w tych uwiązach, ale jest trochę mniejsze. Ale fajny, ale milutki, ale puszysty, ale fajny. Ten kantar. Mm. Fajny. Ale milusieńki. To wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.